Witam serdecznie w trzecim odcinku z cyklu Top 5 ciekawych ruchów ubiegłego tygodnia na rynku OTC. Zacznijmy od miejsca piątego. Short na parze funt szterling do dolara amerykańskiego. Funt tracił w tym tygodniu praktycznie na wszystkich parach. Najgorzej poszło mu z dolarem, który po piątkowych świetnych danych z payrollsów jest naprawdę mocny. Pozycja krótka grana jednym lotem pozwoliła zarobić 15 tysięcy złotych. In dollar we trust! Pozycja krótka na euro-dolarze. Osobiście znam inwestorów, którzy kupowali na poziomie 1,40, 1,30, 1,20. Dziś są wrakiem człowieka i już nigdy nie wezmą longa na etku. Ci, którzy grają z trendem, zarobili 15 100 złotych. Brązowym medalistą została para dolar amerykański do liry tureckiej. Pamiętacie poprzedni tydzień? Ja nie wiem, kto uznał turecką gospodarkę za mocną, ale wiem, że na pewno nie robią tego Amerykanie. 1431 pipsów. W przeliczeniu na złotówki mamy 20 700 złotych. Drugie miejsce short na złocie. Gorączka złota raczej nie panuje w nastrojach inwestorów. W tym tygodniu krótka pozycja dała zarobić wyjątkowo dobrze. 22 400 złotych. Ceny lepsze niż w Amber Gold. I tu macie pewnego stop lossa. There is no limit! Zgadnijcie, kto tu rządzi! To robi się nudne, ale to DAX znów jest na pierwszym miejscu. Kolejne 40 800 złotych zysku. Ciężko szacować, dokąd zmierza, ale od poniedziałku pieniądze z QE zaczną wpływać na rynek. Będzie ciekawie! A kto będzie rządził za tydzień? W tym tygodniu to już wszystko. Do usłyszenia w poniedziałek i gratulacje dla zwycięzców!